I rapuję tu dla was Hot sixteen Challenge, chociaż z rapem nie mam do czynienia wiele. Gangsta, wróżka rap. I zamknęli nas w domach, za maseczek kratami. Powiedzieli, jak żyć mamy bez powietrza i sami. Gdzie się kłaniać, w co wierzyć, co oglądać, jak przeżyć. Nie wiedzieli, że w magicznych naszych sercach duch nie leży. Bo my silni jesteśmy jedności sercami. Wiece bogin i bogów stoją tuż za nami. My wzmacniamy się gają, naturą i słońcem. Cień księżyca nie mgły rośnie na naszej łące. My jesteśmy energią, co się zamknąć nie pozwala, mocną magii potęgą, którą w sercu wyzwalasz. Także idźmy do góry, choć zamknęli nas skrycie z mocą czterech żywiołów, co wspierają nasze życie. Do wyzwania nominuję tarocistkę Agiatis, tarocistkę Agnieszkę, Grzegorza Sieczko i chłopaków z Cedrowych Wzgórz. My jesteśmy energią, co się zamknąć nie pozwala, mocną magii potęgą, którą w sercu wyzwalasz.